Gość Studia Bałtyk.
Już prawie 11 minut po godzinie 8. Anna Popławska przed mikrofonem. Razem ze mną w studiu Stanisław Gawłowski, wiceminister środowiska, lider zachodniopomorskiej Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Mówię o tym, co będzie. Tak pani wiceminister Elżbieta Bieńkowska mówiła wczoraj w Szczecinie o przyszłości ekspresowej szóstki. Więc co będzie, panie ministrze, bo pan stał obok pani wicepremier.
Stałem obok i uczestniczę w tych pracach dotyczących rozwoju dróg krajowych w Polsce tak naprawdę od wielu, wielu lat. I nie jest to jakoś dla mnie zaskoczenie. Ta zapowiedź, która wczoraj się pojawiła, dotyczyła szóstki i nie tylko. Zapowiedź, która mówi o tym, że w czerwcu rząd zmieni załącznik do programu, załącznik numer 5, żeby już precyzyjniej powiedzieć, do programu rozwoju dróg szybkiego ruchu i autostrad. W tym załączniku pojawi się odcinek drogi ze Szczecina do Koszalina S6, łącznie z obwodnicą Koszalina. Tylko i wyłącznie dlatego, że ten odcinek posiada już decyzję środowiskową, jest na ukończeniu studium, które pozwala na to, żeby już powiedzieć, gdzie, w którym miejscu będą określone zjazdy i łączenie z innymi drogami, a dla samej części koszalińskiej Sianowa jest w tej chwili na ukończeniu dokumentacja techniczna, ona powinna być w najbliższych tygodniach oddana już inwestorowi, czyli Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych Autostrad. Powinno być wydane pozwolenie na realizację inwestycji. To pozwoli na to, żeby w tym roku jeszcze ogłosić przetargi na budowę tego odcinka, czyli nie tylko obwodnicy Koszalina, który jest najbardziej przygotowany do realizacji, ale tego pozostałego z Koszalina do Szczecina również. Szacowany koszt to jest około 3 miliardów złotych. Natomiast w tej części od Koszalina do Gdańska, tam ciągle jeszcze jesteśmy na etapie, zwłaszcza w tej części Słupsk-Gdańsk, decyzji środowiskowej. Tam jeszcze nie ma decyzji środowiskowej. Ta droga również będzie zbudowana w perspektywie do roku 2020. Natomiast uzależnione to jest od uzyskania i uprawomocnienia decyzji środowiskowej i kolejnych kroków, które są z tym związane. Tak jak zresztą wielokrotnie w tym studiu o tym mówiłem, krok po kroku realizujemy zadania dotyczące szóstki.
Panie ministrze, krok po kroku, tak mówi pan, ale skąd takie przyspieszenie? Chociaż z drugiej strony trudno mówić o tym, że to jest przyspieszenie, bo chociażby 4 lata trwały starania o to, żeby strategię rozwoju Polski Zachodniej rząd przyjął.
No.
Więc czy to jedno z drugim ma coś wspólnego?
Ma wspólnego jedno z drugim dużo, bo strategia Polski Zachodniej Czyli taka umowa, która została podpisana na początku przez kilku marszałków województw zachodniej Polski z inicjatywy nieżyjącego już pana marszałka Husejki, określa priorytetowe zadania, które są istotne dla rozwoju Polski Zachodniej. Tam są i linia kolejowa na tak zwana Nadodrzanka, modernizacja rzeki Odry w części dotyczącej żeglugi śródlądowej, jest cała trójka od Świnoujścia aż do granicy czeskiej, ale pojawia się też problem szóstki, taki opis tam się znalazł, jedenastki i w takim wymiarze te wszystkie kroki, takie jak zapowiedziałem, są realizowane. Mówiłem również o tym, że rząd jest na ukończeniu negocjacji z Komisją Europejską, która i te negocjacje określą, jakie kwoty zostaną przeznaczone na budowę dróg szybkiego ruchu w Polsce. Była tam pewna dyskusja, pewien spór, który został już ostatecznie rozstrzygnięty. Ta umowa zostanie pomiędzy Polską a Komisją Europejską podpisana bodajże 23, czyli jest to największy program ciągle w historii Unii Europejskiej, ten program wsparcia na rzecz Polski w tej części finansowej, ale jednocześnie jako pierwsi kończymy negocjacje, jako pierwsi podpiszemy umowę z Komisją Europejską właśnie w tej części dotyczącej wykorzystania środków. I wiadomo już, że na inwestycje drogowe zostanie przeznaczonych dokładnie tyle pieniędzy, ile rząd chciał. W związku z tym nie tylko wystarczy na budowę całej szóstki, ale dzisiaj to już mogę powiedzieć w perspektywie do roku 2020, a więc do zakończenia perspektywy finansowej unijnej zostanie zrealizowana również droga numer S11 i wystarczy również i na ten cel pieniędzy. Rozpoczynamy od inwestycji związanej z budową obwodnicy dla miasta Szczecinka. Przy okazji również pani premier zapowiedziała obwodnicę dla miasta Wałcza na S10. To są wszystko ważne inwestycje z punktu widzenia naszego regionu. Wszystkie inwestycje udrożniają ruch, poprawiają komunikację, zwiększają bezpieczeństwo.
Mówi pan z dosyć dużą dozą pewności o tej jedenastce, natomiast wczoraj podczas konferencji w Szczecinie pani minister Bieńkowska powiedziała o tym, że nie mówi o jedenastce, bo mówi o tym, co będzie.
Powiedziała, co będzie w czerwcu, jakie rzeczy zostaną wpisane na listę indykatywną i jakie na 100% uruchamia już do finansowania w najbliższych miesiącach, znaczy dla które będą ogłaszane przetargi, tam gdzie, żeby już nie było najmniejszej wątpliwości. Ale mówiła też o tym, że zostanie zakończona cała sieć, budowa całej sieci dróg ekspresowych i autostrad w Polsce do roku 2020, powiedzmy 2022, bo tak fizycznie rozliczenie perspektywy wygląda i że w tej grupie, w tej sieci projektowana S11 również się znajduje.
S6 to jest łącznie około 330 km. Dlaczego ta pomorska część szóstki jest tak opóźniona? Bo powiedzmy o tym, że jakby opracowywaniem tej trasy zajmują się dwie dyrekcje, zachodniopomorska i pomorska Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad. Z czego wynikają te opóźnienia w województwie pomorskim?
Być może z tego, że nam bardziej zależało tutaj na Pomorzu Zachodnim, żebyśmy te prace prowadzili sprawniej i szybciej. Natomiast tak naprawdę pojawił się problem dotyczący obwodnicy Lęborka i bardzo długa dyskusja co do jej przebiegu spowodowała wstrzymanie prac związanych z wydaniem decyzji środowiskowej. Ta sprawa została już ostatecznie rozstrzygnięta i pełna dokumentacja jest złożona, więc to jest kategoria tak naprawdę dni, może tygodni, ale nie jakiś dłuższego terminu.
W kategoriach dni mówimy także o eurowyborach. No i właśnie, ile wspólnego z kampanią wyborczą ma to, co wydarzyło się wczoraj, czy ogłoszenie dobrych wiadomości dla naszego regionu dotyczących drogi ekspresowej numer 6, ponieważ Jarosław Kaczyński wczoraj, nomen omen, zarzucił rządowi Platformy Obywatelskiej, że potrafi chwalić się autostradami, drogami, stadionami, a niekoniecznie wałami przeciwpowodziowymi. To akurat kamyczek do pana ogródka.
Zawsze się znajdują jacyś Kaczyńscy czy w Koszalinie Wezgrajowie. Znaczy zawsze się znajduje ktoś, kto potrafi tylko i wyłącznie krytykować i nic więcej nigdy w swoim życiu nie udowodnił, że potrafi zrobić cokolwiek dla Rzeczpospolitej czy dla małych naszych ojczyzn. Tylko i wyłącznie krytyka. W przypadku dróg rzeczywiście Kaczyński przez długo mówił, że Platforma nie potrafi tych dróg budować, a przypomnę, że jak rozpoczynaliśmy swoje rządy w Polsce, to kilometrów autostrad i dróg szybkiego ruchu było łącznie około 500, a w tej chwili jest 2800. To jest gigantyczna zmiana. Z punktu widzenia wałów przeciwpowodziowych, o których wspomniał pan Kaczyński, przez ostatnie 4 lata w Polsce
Nie tylko wspomniał, nawet na nie pojechał.
i stał na wale przeciwpowodziowym. Widzieliśmy wszyscy te zdjęcia. Na wale przeciwpowodziowym utrzymanym w bardzo dobrym stanie, a przez ostatnie lata zmodernizowaliśmy i przebudowaliśmy ponad 1200 km wałów przeciwpowodziowych. Wydaliśmy na ten cel trochę ponad 5 miliardów złotych. Ten proces modernizacji wałów trwa. Te inwestycje odbywają się w różnych miejscach w Polsce, nie tylko na południu, bo choć to jest największy, tam jest skierowany nasz największy wysiłek finansowy, ale przypomnę, że choćby w ostatnich latach tutaj w tej części kraju realizowaliśmy takie inwestycje jak budowa zbiornika w Osówku na rzece Parsęcie, modernizowaliśmy rzekę Regę w Trzebiatowie i skutecznie zbudowaliśmy infrastrukturę, która chroni tych ludzi przed powodzią, czy tutaj w Koszalinie cały system umocnień związanych z jeziorem Jamno i ochroną przed powodzią z Morza Bałtyckiego. To wszystko, na te wszystkie cele wydajemy ogromne pieniądze i skutecznie krok po kroku realizujemy. W przypadku inwestycji związanych z ochroną przeciwpowodziową zaniedbania sięgają 60-70 lat, bo przez tak długo tak naprawdę nic tam nie robiono. W związku z tym nie da się tych wszystkich zaniedbań usunąć w ciągu 4 czy 5 lat. To jest proces, który musi trochę potrwać.
Panie ministrze, troszczycie się czy nie troszczycie? Ponieważ poseł Ryszard Czarnecki wczoraj w jednym z programów telewizyjnych powiedział o tym, że wizyta prezesa Kaczyńskiego na wałach to jest wyraz troski o mieszkańców tamtych terenów, bo rząd się o tych mieszkańców nie troszczy. O tym mówi także marszałek województwa podkarpackiego Władysław Ortyl.
Nie zauważyłem, żeby Jarosław Kaczyński wziął łopatę i tak jak strażacy i mieszkańcy tamtego regionu dodatkowo zabezpieczali te tereny, które potencjalnie mogły być narażone na przerwanie wału czy jakieś inne straty. Zauważyłem tylko jego konferencję na tle ciężko pracujących ludzi. To raczej on im przeszkadzał, a nie pomagał. Więc apel do Jarosława Kaczyńskiego: niech pan już nie przeszkadza, bo ci ludzie naprawdę martwią się o swoje bezpieczeństwo i razem z rządem skutecznie te problemy rozwiązują.
A co z tym bezpieczeństwem? To już na zakończenie, panie ministrze, ponieważ informacja z dzisiejszego poranka: na Dunajcu stan alarmowy przekroczony o 1 metr.
Na wielu rzekach w Polsce w tej chwili mamy przekroczone stany alarmowe. Ta wiedza pojawiła się w Polsce odpowiednio wcześniej, od 2 dni już o tym komunikowaliśmy. Ta wiedza pojawiła się dlatego choćby, że Polska stała się od 2010 roku członkiem Europejskiej Organizacji Zarządzania Satelitami Meteorologicznymi. Jesteśmy współwłaścicielem 6 satelitów meteorologicznych jako kraj. Zbudowaliśmy cały system informacji hydrologicznej, ponad 1500 stacji działających w systemie online, więc na bieżąco przekazujących informacje o poziomie wód na poszczególnych rzekach. To wszystko razem spowodowało, że odpowiednio wcześnie mogliśmy rozpocząć akcję zapobiegawczą, ale proszę pamiętać, zagrożenie powodziowe nie wynika z tego, co robi człowiek. To jest zjawisko przyrodnicze, które może się pojawić wszędzie i zawsze i najbogatsze kraje na świecie. Niedawno widzieliśmy powódź w Niemczech, w Bawarii, w najbogatszym regionie świata i widzieliśmy zalaną stolicę tego regionu i okazało się, że nawet tam nie potrafili sobie z tym poradzić. Chcę tylko i wyłącznie przez to powiedzieć, że wszystkie te prace, które prowadzimy, zmniejszają skutki zagrożeń, powodują, że skutki powodzi, powodują, że możemy czuć się bezpieczniejsi, ale nigdy w 100% nie jesteśmy w stanie przeciwdziałać takim rzeczom choćby jak podwyższone stany wód czy stany ostrzegawcze na poszczególnych rzekach. To wszystko ma prawo się zdarzyć.
Wiemy o tym, że katastrofy naturalne był w stanie pogrzebać nie jeden rząd. Za tydzień w niedzielę głosowanie do Europarlamentu. Jak pan myśli, powódź wam zaszkodzi, czy zagrożenie powodziowe I analogicznie, czy pomoże decyzja dotycząca szóstki Platformie Obywatelskiej tu w regionie?
Jestem przeświadczony, że rząd sobie radzi świetnie póki co z powodzią. Całe to zagrożenie, mimo że jest całe mnóstwo lokalnych podtopień, jednak nie jest tożsame z tym, z którym mieliśmy do czynienia w 2010 roku, a więc wyciągnęliśmy z tamtego okresu wnioski. Bardzo dobrze pracują zbiorniki przeciwpowodziowe, sprasowują falę powodziową. To wszystko się dzieje przez ostatnie godziny. Natomiast czy to pomoże, czy zaszkodzi, nie wiem. No to proszę zauważyć, że Kaczyński w ramach przerwanej kampanii prowadzi ostrą kampanię strasząc ludzi właśnie na wałach przeciwpowodziowych, więc trudno mi to jest ocenić. Jeżeli będzie taka ocena tylko i wyłącznie faktów, to póki co służby w Polsce radzą sobie z tym problemem bardzo dobrze.
Zobaczymy, jak z szóstką poradzą sobie służby drogowe.
A w przypadku szóstki następne kroki w następnych tygodniach. To nie jest jakaś zapowiedź na przyszłość, tylko następne tygodnie. My jesteśmy w dwuletnim cyklu wyborczym i gdyby to okazało się, ta informacja okazała się nieprawdziwa, to zapłacilibyśmy wysoką cenę przy okazji następnych wyborów, więc myślę sobie, że
Ten dwuletni cykl wyborczy, panie ministrze, to chyba dobra wiadomość dla kierowców, którzy być może już niedługo pojadą ekspresówką z Koszalina do Szczecina.
to jest w ogóle dobra informacja dla kierowców. Zabiegaliśmy o to od długiego czasu i ja powtórzę to jeszcze raz. Wielokrotnie w tym studiu mówiłem o pewnym trybie i postępie prac związanych z szóstką i on jest w całości realizowany. Znaczy ani razu przez te wszystkie lata nie pomyliłem się w ocenie tych kroków.
Stanisław Gawłowski, wiceminister środowiska, lider Zachodniopomorskiej Platformy Obywatelskiej, był gościem porannego wydania Studia Bałtyk. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo, miłego dnia Państwu życzę.